Witam bardzo serdecznie, www.atzakuku.pl, nazywam się Klaun Dżonik i dzisiaj pokażę Wam spośród wszystkich milionowych filmików na internecie, mam nadzieję, że to mój będzie ten, do którego będziecie wracać najchętniej, a dzisiaj pokażę Wam, jak się robi szablę. Proszę bardzo. Kolor zielony, zielony, szary. Kolor pomarańczowy. Zawsze powtarzam to dzieciaczkom. Szabla dla pirata, miecz dla rycerza. Dzisiaj zajmujemy się piratami. Zostawiamy oto taki wentylek, około 3-4 cm. Zawiązujemy. Raz, dwa, raz i dwa. Dwie długości dłoni. Zakręcamy i trzy bąbelki małe. 1, 2, 3. Wszystko przykładamy w tym miejscu i łączymy, okalając. O. Proszę bardzo. Jacku Sparrow, wyzywam cię.